Po co duszy dialektyka? Ewagriusz pisze: Królestwo niebieskie nie potrzebuje duszy zaprawionej w dialektyce, ale widzącej. Dialektykę bowiem spotyka się również w skażonych duszach, natomiast widzenie spotyka się tylko w czystych duszach. Może wyjaśnienie dla tych, którzy się nie orientują, tak na szybko: nauka zajmująca się poprawnością argumentacji. To jest właśnie dialektyka. Może warto powiedzieć kontekst, bo to jest list do pewnego przyjaciela i Ewagriusz pisze do przyjaciela, że za bardzo skoncentrował się na dialektyce, a nie na tym, co jest istotą życia mniszego. I trochę stara mu się odpowiedzieć. W następnych odcinkach będziemy wiedzieć więcej, o co właściwie chodzi, ale na pytanie, po co duszy dialektyka, kiedy zaprawiona dusza potrzebuje przede wszystkim widzieć, a nie tylko właśnie posługiwać się najróżniejszymi argumentacjami. Z całym szacunkiem do dialektyki, ale warto wiedzieć, co jest pierwsze i co jest najważniejsze.